Gość Radia Republika.
Jest godzina 7:13 i to jest ten moment, kiedy na antenie Radia Republika główny gość tego dnia, pan poseł Kamil Wnuk, polityk Polski 2050, naturalnie poseł do Sejmu Rzeczypospolitej.
Dzień dobry.
Witamy serdecznie w styczniu.
Dzień dobry panom redaktorom, dzień dobry państwu. Chciałem na początku szczęśliwego nowego roku życzyć 2026, żeby był dla każdego z państwa, którzy nas dzisiaj słuchają, pomyślny i dobry.
Pan poseł już nam zdradził przed wejściem na antenę, że postanowienia noworoczne wdraża w życie. Jak idzie na siłowni?
No teraz obecnie jest przerwa, żeby w najważniejszej audycji radiowej, jaka rano w Polsce jest nadawana, móc zabrać głos.
Dobrze, bardzo nam się podoba ten dyskurs.
Panie pośle, no w Wenezueli od tego zaczniemy. Jak pan się odniesie do tego, co się stało, jak to zmienia sytuację na świecie i jak to zmienia sytuację Polski, jakie Polska powinna wyciągnąć wnioski z tego, co się stało w Caracas?
A tu na pewno są dwa aspekty. No, nie ulega wątpliwości, że Maduro nielegalnie tak naprawdę był u władzy w Wenezueli, no i był następcą Hugo Chaveza. No i z perspektywy mieszkańców, obywateli Wenezueli na pewno to nie był dobry przywódca. Wiele osób jest we więzieniach niewinnych za to, że ma inne zdanie niż pan Maduro. Wenezuela jest też państwem, które ma w top 3 największych zasobów ropy naftowej, a mimo to jest jednym z najbiedniejszych państw w Ameryce Łacińskiej. To świadczy o tym, że jest fatalnie zarządzana. Także z perspektywy mieszkańców Wenezueli to zmiana władzy jest na pewno <laughs> dobrą informacją, tylko pytanie, co dalej, czy ta zmiana nastąpi, bo wiemy, że pani wicepremier formalnie teraz przejęła sprawowanie władzy. Wiemy też, że opozycja też już wychodzi z informacją, że chcieliby pokojowo tą władzę przejąć. Zobaczymy, jak się dalej potoczy sytuacja. Natomiast druga kwestia to w jakiej formie zostało to zrobione, no to jest polityka imperialna Stanów Zjednoczonych na swoim kontynencie, można powiedzieć, ale z perspektywy Polski mogą być obawy, czy to nie jest troszkę <laughs> pokazanie, że skoro Stany Zjednoczone mogą, no to Chiny mogą na przykład zainteresować się bardziej Tajwanem w taki sam sposób, a na przykład Federacja Rosyjska Ukrainą czy innymi państwami w Europie. No, czy to nie znowu w geopolityce spore zamieszanie i czy nie spowoduje jakiejś właśnie z innej strony reakcji innych mocarstw światowych. I z tej perspektywy to jest na pewno dla Polski temat, który może budzić jakiś niepokój.
Panie pośle, to zajmijmy się sytuacją wewnątrz pańskiego ugrupowania, wewnątrz Polski 2050. Czterech kandydatów na fotel przewodniczącego czy szefa partii. Już nie jest tak, że pani Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz jest takim wyraźnym liderem. Kto będzie nowym liderem pańskiego ugrupowania?
Program Polski 2050 polegał troszkę na tym, że mieliśmy bardzo wyrazistego, mamy nadal bardzo wyrazistego lidera Szymona Hołownię, który rzeczywiście był najbardziej rozpoznawalną osobą, ale też wiódł naszą politykę, czyli w sensie podejmował główne decyzje i mimo, że jesteśmy partią bardzo demokratyczną, że każdy z parlamentarzystów ma głos i <laughs> nie waha się go użyć, to jednak ten głos Szymona Hołowni był decydujący. Widać, że w momencie, gdy Szymon Hołownia zrezygnował ze startu w wyborach na przewodniczącego, no to kilka, albo nawet kilkanaście osób poczuło się, że to jest mój czas, że to jest dla mnie teraz miejsce, żebym ja zajął jego miejsce.
Buławę wtornistrze ma, tak?
Tak, tylko że ja myślę, że część z tych osób chyba nie do końca jest przygotowanych na aż tak dużą odpowiedzialność, a część z tych osób miały swoje 5 minut w polityce jako lider partii bądź jeden z liderów innej partii politycznej. No i wtedy wówczas mieli możliwość pokazać, co potrafią, jakie mają pomysły, jak taka partia zarządzana przez taką osobę mogłaby
Chyba o Ryszardzie Petru pan.
Panie pośle, widzimy tutaj taką pewną wewnątrzpartyjną uszczypliwość wobec jednego z posłów.
funkcjonować. Nie, myślę, że nie uszczypliwość. Ja bardzo lubię kolegę Ryszarda Petru, jest bardzo sympatycznym posłem. No, nie zawsze się ze wszystkim zgadzamy. Ja jestem bardzo mocno za...
No jutro jego święto, przepraszam, Sześciu Króli, to chyba jego...
Tak, dlatego ja myślę, że jutro jest jego bardzo ważny dzień. Święto nawet tutaj politycy Prawa i Sprawiedliwości, żeby jeszcze mocniej uczcić te święto i Ryszarda Petru, zrobili dzień wolny od pracy, także myślę, że Ryszard się na pewno bardzo mocno z tego powodu cieszy i tutaj serdecznie pozdrowienia dla mojego kolegi z klubu. Natomiast mówiąc już tak całkiem poważnie, to no rzeczywiście kilku kandydatów, można powiedzieć, myśląc, że ma bardzo małą szansę na wygraną w tych wyborach, połączyło siły, ale czy to się wiąże z realnym poparciem? Nie do końca chyba tak jest, bo ja myślę, że i tak ostatecznie no to wybieramy jedną osobę, a nie ileś. Natomiast fakt jest taki, że jedna osoba dzisiaj w naszej partii nie jest w stanie zastąpić na pewno Szymona Hołowni jako lidera. Dlatego, a już jeżeli miałaby to być jakakolwiek osoba, no to zdecydowanie tutaj faworytką jest Katarzyna Pełczyńska-Nałęcz. Natomiast trzeba brać pod uwagę, że no Polska 2050 jest częścią koalicji rządzącą w naszym państwie. Osoba, która będzie liderem naszej partii, będzie musiała potrafić odnaleźć się w tej sytuacji, to znaczy
No właśnie, to jeśli pan pozwoli taki cytat właśnie z wypowiedziany przez panią minister, która powiedziała, że Polska 2050 nie wyjdzie z koalicji, chociaż uważa, że <clears throat> brak stanowiska wicepremiera to jest naruszenie standardów. Pani minister wspomina też o przemocowych relacjach w koalicji. No to jest taka dosyć ostra krytyka stanu wewnętrznego obecnej koalicji rządzącej, ale też chciałem od razu zapytać, czy pan by jednak był w stanie nam nakreślić jakąś taką mapę poglądów wśród tych kandydatów? Czy możemy powiedzieć, na czym polega ten wasz wewnętrzny spór? No bo tak to ludzie mogli pomyśleć po prostu jeszcze jeden spór personalny, wiadomo, politycy kłócą się o stanowiska. Czy tu jest tak, że tutaj jednak jest, można jakoś pokazać jakąś alternatywę, przed którą stoi wasze środowisko polityczne?
Znaczy Polska 2050 jest partią centrową, tak naprawdę weszła do polityki, to trzeba powiedzieć uczciwie, w opozycji do wówczas rządzącego Polską Prawa i Sprawiedliwości, ale też jako alternatywa dla Platformy Obywatelskiej z takimi założeniami. Natomiast dzisiaj rzeczywiście no, wydaje się, że część osób ma opinię, że Polska 2050 powinna wrócić do tego, co było w 2020 czy 2022 roku, czyli tego bardzo mocnego centrum, kosztem takim, że nie zawsze musimy się zgadzać z rządem, jeżeli on jest za bardzo na lewo i nawet w niektórych kwestiach możliwości współpracy z opozycją. Natomiast część osób jest zdecydowanie za tym, żeby iść w kierunku mocnej współpracy z Koalicją Obywatelską, z tą największą partią i tutaj mówienie praktycznie jednym głosem z tą największą partią obecnie rządzącą w kraju. No i wydaje mi się, że jednak zdecydowana większość naszych członków naszej partii, bo to oni będą decydować, kto będzie szefem tej partii, jest zdania, że nie po to poszliśmy do polityki, żeby być Platformą BIS, tylko po to, żeby mieć swoje zdanie i żeby przede wszystkim realizować nasz program wyborczy, który mamy.
A to nie jest tak, że wy po prostu jesteście Platformą BiS, bo uczciwszy jeden bardzo ważny moment, w którym Szymon Hołownia, pan marszałek, zaznaczył jednak swoje zdanie, myślę o zaprzysiężeniu, w momencie zaprzysiężenia prezydenta Karola Nawrockiego, mimo nacisków, o których sam mówił, do zamachu stanu, no to ja tak słabo odnajduję ten wasz oryginalny wkład w politykę tego rządu.
Znaczy ja myślę, że jakby patrzeć tak obiektywnie przez te 2 lata na jakiekolwiek sukcesy tego rządu, to na pewno, no mimo krytyki tam tej części Horeki, to na pewno ten środki z KPO, dysponowanie tymi środkami to jest jedna rzecz, a druga rzecz, taka mniejsza co prawda, ale bardzo widoczna, to jest polityka mieszkaniowa, gdzie teoretycznie ministrem odpowiedzialnym za to jest minister z Lewicy, a prym w tej polityce wiedzie rzeczywiście Polska 2050. I widać tutaj trochę zmianę tej polityki, to znaczy z jednej strony zablokowaliśmy kredyt 0%, który był, no, PSL i Platforma Obywatelska miała w swoich programach nawet, a z drugiej strony udało się naprawić projekt Prawa i Sprawiedliwości budownictwa społecznego, który poprzedni rząd jakby zaczął, ale no fatalnie przez pana Bielana wówczas był zarządzany, a po zmianie właśnie koalicji rządzącej ta nowa koalicja, a właściwie to minister Pełczyńska-Nałęcz zaczęła to dobrze realizować, także nawet tutaj politycy opozycji tego nie krytykują. Natomiast rzeczywiście takie rzeczy jak ochrona zdrowia, takie rzeczy jak kwestie podatkowe, zwiększenie progów podatkowych, co jest bardzo niezbędne dzisiaj już dla <laughs> większości, no większości nie, ale dla 40% myślę Polaków, i kwestie przede wszystkim społeczne, czyli ta asystencja osobista, to są rzeczy, które są dla nas bardzo istotne, bardzo ważne i to są rzeczy, które chcemy zrealizować w ramach tego rządu. No i nie wyobrażamy sobie, żeby to nie zostało zrealizowane i wreszcie zróżnimy się na przykład w takich kwestiach już bardziej administracyjnych jak dwukadencyjność, bo my jesteśmy zwolennikami utrzymania dwukadencyjności w samorządzie i mówimy o tym głośno. Natomiast no, wszystkie partie rządzące są innego zdania i tutaj też się na pewno nie ugniemy w tej kwestii i wyraziście będziemy wyrażać swoją opinię.
Może po prostu za mało stanowisk sołtysów macie obsadzonych. Panie pośle, pytanie o spór, który pojawił się wewnątrz koalicji rządzącej dotyczących uprawnień Państwowej Inspekcji Pracy. Pan premier dość w sposób taki widowiskowy zdezawuował panią minister z Lewicy i same też te pomysły. Jakie jest wasze stanowisko, jeśli chodzi o tę kontrowersję? Tu przypomnijmy o uprawnienia Państwowej Inspekcji Pracy co do automatycznego przenoszenia ludzi ze stanowisk zatrudnienia na umowy na po prostu stanowiska etatowe.
Znaczy moja wcześniejsza wypowiedź powinna wskazać, jaka jest moja opinia w tym temacie, to znaczy no, nie możemy coś na siłę ludziom narzucać, zwłaszcza że to coś jest dla nich niekorzystne. To wiemy też dobrze o tym, że w momencie, gdy ktoś przejdzie z umowy B2B na stosunek pracy, no to dla niego to będzie finansowo na pewno niekorzystne, ponieważ będzie zdecydowanie no, w zależności od tej kwoty zarobku około 1000 czy 2000 złotych miesięcznie mniej na rękę zarabiał. No i to jest dla obywateli po prostu niekorzystne. No i w takiej sytuacji nie możemy popierać takich działań. No ja myślę, że Lewica za bardzo chce też machać ogonem. Wcale nie jest największą partią koalicyjną, a chciałaby o wielu rzeczach decydować. Część rzeczy, które Lewica próbuje przepchać, no ja nigdy nie byłem zwolennikiem takich kwestii, bo uważam, że żeby nasza gospodarka się dobrze utrzymywała, to przede wszystkim trzeba dać ludziom ulgi i wesprzeć przedsiębiorców, a nie ich likwidować. A to, co w tym momencie mówimy, to jest likwidacja tak naprawdę polskich firm i <laughs> no, dodatkowe środki do budżetu, które będą miały iść pewnie na jakiś nowy program socjalny wymyślony przez Lewicę.
Panie pośle, Lewica przyjęła bardzo antykościelny, antykatolicki kurs w swojej retoryce, zresztą podobnie jak część Koalicji Obywatelskiej.
No, czego skutkiem, przynajmniej ja to tak odczytuję, są wydarzenia w szkole na Pomorzu, gdzie pani nauczycielka wyrzuciła do śmietnika krzyż, zdjęła ze ściany podczas lekcji, wyrzuciła do śmietnika. Czy to się mieści, przepraszam bardzo, w cywilizowanych normach? Może ta pani nie wie, w jakim kraju pełni funkcję nauczyciela.
A czy to jest karygodne? Nie słyszałem, szczerze powiedziawszy, o tej sytuacji, ale to jest karygodne zachowanie, które nigdy nie powinno mieć miejsca. Ja jestem katolikiem i nie zgadzam się z tym, ale jeżeli ta pani by do śmietnika wyrzuciła, nie wiem, Torę albo jakieś symbole islamu, to ja <laughs> bym tak samo to krytykował i negował, bo nie, w Polsce jak chodzi, jest wolność wiary, każdy może wiedzieć, co chce i nie ma prawa, ktoś, kto jest pedagogiem, czyli ktoś, kto powinien wychowywać dzieci, w taki sposób postępować i na pewno powinien ponieść konsekwencje tych działań. Natomiast co do samej religii, no to niestety w Polsce też no, w tamtym roku pojawił się bardzo partia, która korzysta na tym tak naprawdę, na tej polaryzacji i z Bogiem na ustach tak naprawdę kłamie, oszukuje Polaków i wykorzystuje religię do celów politycznych. To jest naprawdę najbardziej niebezpieczne i złe i to jest z mojej perspektywy chyba największe zagrożenie dla polskiej demokracji i w ogóle dla Polski.
No ale to takie dwie postawy się nawzajem napędzają. To przecież to jest jasne i oczywiste. Tak na tym polega polityka.
Ale oczywiście, że tak, bo tak samo w tej kwestii krytykuję polityków lewicowych, którzy idą w tym kierunku, ale po drugiej stronie trzeba postawić Grzegorza Brauna i ich politykę, którzy no, próbują wykorzystać religię do swoich celów. No i ja myślę, że tutaj przede wszystkim no, w tej kwestii akurat mocno trzymam kciuki za kolegów z opozycji z tych innych partii, żeby jednak potrafili przekonać wyborców tych takich bardziej konserwatywnych i prawicowych, żeby...
Niemożliwe. To trzyma pan kciuki za Prawo i Sprawiedliwość i Konfederację, tę drugą Konfederację?
Nie. Trzymam kciuki za to, żeby taka partia jak Grzegorza Brauna nie istniała na polskim rynku politycznym, ponieważ to nie jest partia demokratyczna, tylko to jest partia quasi-faszystowska, która tak naprawdę jeszcze na dodatek jest, no, mówi w 100% tak naprawdę narracją propagandy.
Faszystowska? Nie, bo może trochę przesada, bo
Bardzo mocne sformułowanie, panie pośle, partia quasi-faszystowska, ale to skoro pan tak uważa, to my, że tak powiem, tu przyjmujemy, że pan taki pogląd przedstawia.
Nie, mogę to powtórzyć.
Natomiast mam pytanie dotyczące bez teraz tej aktualnej rozgrywki politycznej, czyli to, co zdominowało, można powiedzieć, ostatnie tygodnie w Polsce, spór między Urzędem Prezydenckim a rządem. Ma podobno dojść do jakichś spotkań. Czy pana zdaniem ministrowie, czy to spraw zagranicznych, czy na przykład od spraw służb specjalnych, zgodzą się z tym, że prezydent ma pewne kompetencje i ma w związku z tym prawo, czy to do informacji, czy do tego, żeby jego opinia była uwzględniana przy nominacjach ambasadorskich? Czy tutaj dojdzie pana zdaniem do kompromisu, czy dalej będzie próba takiego jakiegoś omijania urzędu prezydenckiego?
Znaczy ja myślę, że w tej kwestii obie strony mają sobie sporo do zarzucenia, no ale w sytuacji geopolitycznej, od której zaczęliśmy naszą rozmowę, powinni panowie się jak najczęściej spotykać i mogą się światopoglądowo nie zgadzać w kwestiach jakichś lokalnych, ale w kwestiach polityki zagranicznej powinniśmy i bezpieczeństwa powinniśmy mówić zawsze jednym zdaniem, prezydent z premierem, nawet jeżeli są z innych obozów politycznych, i powinni panowie się dogadać. Naprawdę to jest bardzo ważne dla Polski. Ja to zawsze mówiłem i powtarzam, że są rzeczy, które są ponad to i trzeba to rozumieć. Jeżeli ktoś jest polskim patriotą, zależy mu na naszym państwie, no to powinien umieć się w tych kwestiach dogadać
No tak,
Ale panie pośle, ale to jeśli chodzi o pewien taki konkret, czy krótko mówiąc szef MSZ-u zgodzi się z faktem, że ambasador w USA musi być człowiekiem uznanym przez prezydenta, czy będzie się upierał przy panu kierowniku Klichu, co do którego z góry wiadomo, że prezydent się na niego nie zgodzi ani teraz, ani za miesiąc, ani za pół roku?
i ze sobą rozmawiać. Jeszcze raz to powtórzę, co już też <laughs> wielokrotnie mówiłem. Uważam, że w kwestii ambasadora Stanów Zjednoczonych powinniśmy mieć osobę, która jest akceptowana przez obydwie strony, jest drogą kompromisu i porozumienia. I dzisiaj takiej sytuacji nie ma. A to jest bardzo ważne, żeby w takim państwie jak Stany Zjednoczone był prowadzony dialog i była prowadzona rozmowa.
ale można odnieść wrażenie, że rząd, no powiem tak, no nie zajmuje się niczym innym, jak tylko właśnie napędzaniem polaryzacji między dużym i małym pałacem. Zmienił tylko, znaczy to jest tradycyjna polityka Donalda Tuska, tylko teraz Jarosława Kaczyńskiego zastąpił prezydent Karol Nawrocki. No tylko to jest niebezpieczna bardzo polityka w czasie, w którym no, od tego zaczęliśmy, w czasie, kiedy no, napięć międzynarodowych to jest po prostu coś, co może nam bardzo szkodzić. Jaka jest pańska opinia?
No ale to można odnieść wrażenie w drugą stronę, że <laughs> no, pan prezydent też tylko neguje i wetuje ustawy rządowe. Natomiast ja bym nie chciał odnosić wrażenia, tylko chciałbym, żeby panowie naprawdę siedli do stołu i współpracować. Jeżeli nie potrafią, no to tutaj coś jest nie tak w takim razie z tymi ludźmi, którzy się zajmują, czy to od strony prezydenta, czy od strony premiera, tymi kwestiami, ponieważ najważniejsze to jest dla Polski, to interes jest taki, żeby Polska była bezpieczna, ale co za tym idzie, żebyśmy mieli normalne relacje międzynarodowe, a no, w ambasadach muszą być osoby, które, nie wiem, czy to Stany Zjednoczone, czy to jest Izrael, czy to są Chiny, muszą być osoby, które dbają o interes Polski, szeroko rozumiany, no i są w stanie w bardzo krótkim czasie porozmawiać na ten temat z prezydentem i z premierem. Przede wszystkim, żeby oni mówili i oczywiście NSZ mówili jednym zdaniem, jeżeli chodzi o tę politykę zagraniczną.
Panie pośle, na sam koniec pytanie o to, co pana zdaniem będzie teraz przedmiotem polskiej polityki najważniejszym. Polityka zawsze jest sporem, o co w tej chwili, poza tymi kwestiami proceduralnymi czy personalnymi, będziemy się spierać.
Spierać. No, <laughs> ja nie chcę, żebyśmy się spierali, tylko żebyśmy rozmawiali i się dogadywali. No, przede wszystkim teraz ja myślę, że jeżeli chodzi o kwestię rządową, to koalicję rządzącą, no to u nas mamy w najbliższym czasie tutaj wybór lidera i zobaczymy, w którą stronę pójdzie Polska 2050. Myślę, wbrew pozorom to będzie bardzo znaczące dla całej polityki państwowej, ponieważ no, bez nas nie da się zrobić koalicji rządzącej, czyli to zdecyduje, w jaką stronę my pójdziemy. Troszkę więcej będziemy mieli wpływu na to wszystko. Ja też na to liczę i nie ukrywam, że taki mam pomysł na najbliższy czas, że to Polska 2050 w większym stopniu zdecyduje od kierunku, w którym pójdzie koalicja 15 października. Z drugiej strony mamy też wybory w Koalicji Obywatelskiej teraz w lutym i na wiosnę, na początku tego roku. No, tam chyba jakichś dużych niespodzianek się nie powinniśmy spodziewać. No i wreszcie z trzeciej strony, po drugiej stronie politycznej, no rzeczywiście widać, że Braun praktycznie już przegania Konfederację. No i pierwszy raz od 2 lat, tak naprawdę odkąd Prawo i Sprawiedliwość jest w opozycji, gdzieś w środku zaczął się robić jakiś podział, no jakieś troszkę walka o, powiedzmy, o władzę po Jarosławie Kaczyńskim, tylko że z tego co wiem, no to chyba Jarosław Kaczyński jeszcze się na emeryturę nie wybiera. Także stricte pod kątem takim...
Cmentarze polityczne są pełne różnych osób, które myślały, że walczą o władzę po Jarosławie Kaczyńskim. Bardzo serdecznie
Tak, ale ja o tym wszystkim wiem. No. Znaczy ja myślę, że pod kątem personalnym na pewno to pierwszy kwartał tego roku w polskiej polityce będzie bardzo ciekawy i pod tym kątem wewnętrznie się będzie dużo działo, ale życzę Polkom i Polakom, żebyśmy mieli tylko takie problemy, czyli jakieś nasze wewnętrzne, personalne kwestie, żeby nic gorszego Polski nie spotkało pod kątem bezpieczeństwa, bo to jest najważniejsze, że w tych kwestiach najważniejszych dla nas, żebyśmy się trzymali razem i mówili zawsze jednym zdaniem.
Czego życzył nam wszystkim pan poseł Kamil Wnuk, polityk Polski 2050. Panie pośle, bardzo serdecznie dziękujemy.
dziękuję bardzo, wszystkiego dobrego.
Dziękuję, do widzenia, pozdrawiam.